Dobra, złaś już.
Nie. <laughs> Nie masz ze mną szans. Jestem najsilniejszy. Ej, wracaj!
Głupawko, to papeć jest.
Znowu cię pomylił z papciem?
Mhm.
<laughs> Człowiek na podłodze, a tak!
Zaprzytulać ją!
Zacałować! Wykończyć! <laughs>
Ja latam!
Tu jest takim słodkim pieskiem. Teraz już...
Ja latam też!
Patrzcie, upolowałem człowieka!
Ała, ała,
O nie, teraz człowiek mnie!
Dajesz mi łapkę? Daj łapkę.
Masz całego mnie!
Brawo, ale jesteście mądre. No daj łapkę.
Nie.
Nie dasz mi łapki? Chodź.
O, ale się dożarłem.
I co? Znowu będziesz spał? A fuj! Aż się ciemno zrobiło, zmykam.
A mi się tam podoba. <laughs>
Ojejciu, jejciu.
Czemu nie pijesz?
Boję się, że wpadnę.
Daj spokój, patrz, pokażę ci.
Nie, uważaj.
Mmm, pycha.
No dobra, pokaż.
Całkiem dobre. No, całkiem dobre.
Czas zobaczyć, jak duży jest świat. Ojejku, ale kawał świata. O nie, zgubiłem się. Ratunku! Ratunku, zaplątałem się w krzesło.
Czekaj, pomogę ci. O, ogon, daj ugryźć. <laughs> Zabawa.
Ej, wsadziłeś mi stówę do pysku.
<laughs>